Dobra, witam serdecznie. E, Sprawa jest taka, że założyłem Discorda do grup. Grupa typowo pod gry każdego rodzaju, jaką chcecie. Regulamin, błędy, jeżeli gdzieś popełnię błąd. E, I oczywiście propozycje gier można pisać. E, Sprawa jest taka, że jeszcze nigdzie nie widziałem e, grupy, gdzie można moż- spotkać, nie wiem, ludzi typu jakieś różne rodzaje gier. Zazwyczaj to, to jest jedna gra i pełna grupa ludzi. Czyli na przykład C S G O, kurde, i cała grupa ludzi, którzy grają w C S A tylko, albo w The Huntera, czy w DayZ, czy coś. To są takie grupki typu dobra, jedna gra i tyle. A ja właśnie chcę, żeby była grupa taka typu, yy, gdzie ludzie sobie pograją w Battlefielda, w The Huntera, w WOTA, specjalne grupy są. Im więcej ludzi, tym lepiej. Oczywiście to też są, żeby po to, aby poznawać ludzi, którzy będą tutaj i aby poznawać nowe, nowe osoby, aby z nowymi osobami pograć. Taka strict, takie stricte jakby community. Ogólnie to yy, można mnie dodać. A jak będę widział, że ktoś mnie dodał, to wyślę, e, jeszcze nie ogarniam tego, ale nie wiem, e, czy da się w inny sposób wysłać ten jakby mm, Discord link, niż e, wysyłając na prywatne wiadomości. No. To właśnie i zobaczymy, czy ktoś dołączy, czy nie. Miło by było, żeby ludzie się zebrali i nowych ludzi można poszukać do gier. To dzięki bardzo, jeżeli dołączylibyście.